Takie pyszne mięso zjecie w Whiskey in The Jar w Poznaniu, a ja pokażę Wam, jak ta restauracja działa od kulis. Whiskey in The Jar to jedna z najbardziej rozpoznawalnych marek gastronomicznych w Polsce. My jesteśmy dzisiaj w lokalu w Poznaniu i chcemy pokazać, jak działa ten biznes od kulis, jednocześnie pokazując też, jak wygląda digitalizacja procesów przy użyciu Comarch E R P Optima. Świat gastronomii wprowadzi nas doświadczony menadżer Grzegorz Wieczorkiewicz. Grzegorz, zanim porozmawiamy trochę o tym, jak oprogramowanie Comarch pomaga Wam prowadzić biznes, to może powiedzmy coś więcej o tej restauracji i obstawiam, że mięso w steakhouse to jest coś, co jest najważniejsze.
Dokładnie. Pomysł się zrodził ponad dziesięć lat temu i kręcił się wokół kawałka Thin Lizzy, Whiskey in the Jar. Jawił się w głowie pomysłodawcy jako miejsce przepełnione rock'n'rollem, motocyklami i dobrym mięsem. Po dziesięciu latach możemy pochwalić się, że mamy najlepsze mięso w Polsce. Można u nas uświadczyć steki premium, ale także i ktoś, kto szuka klasyków, znajdzie coś dla siebie. Sami sezonujemy mięso i przyprawiamy w taki sposób, że zyskaliśmy ogromną popularność wśród mięsożerców. Jesteśmy bardzo poszukiwani na mapie steakhouse'ów właśnie wśród ludzi, którzy chcą czegoś więcej.
Kluczowym elementem wdrożenia w Whiskey in the Jar był Comarch D M S, czyli system, który pozwala automatyzować procesy biznesowe i obieg dokumentów. Spółka Whiskey in the Jar to nie tylko jedna restauracja, ale aż osiem, które znajdują się w różnych lokalizacjach w Polsce. Biznes ten generuje blisko pięć tysięcy faktur rocznie.
Jak przyszedłem do firmy, to i cała papierologia lądowała w jednym małym biurze, które mieściło się przy poznańskiej Starówce. Było dużo zagubień dokumentów. Teraz ten proces przede wszystkim pokazał nam, w którym miejscu dany dokument jest. Mamy poprzydzielane czasy na akceptację na poszczególnych procesach, co daje nam też ogromną przestrzeń do kontrolingu i weryfikacji, czy dany koszt jest zasadny. Nie tracimy czasu na to, żeby czekać na ten obieg papierowy. My korzystamy z tych narzędzi nie tylko biurowo, za biurkiem, w miejscach, gdzie do tej pracy biurowej wszyscy są stworzeni i przyzwyczajeni, ale pierwszy kontakt z dokumentem ma osoba, która odbiera towar. Tak naprawdę powinna się skupić na produkcie, na ilościach, na tym, czy tam jest odpowiednia jakość, a nie na tym, czy jest dokument, jak jest opisany, czy jest podpisany i tak dalej. Więc to bardzo szybko pokazało naszym pracownikom w restauracjach, że zyskują więcej czasu na coś, co kochają, czyli na gotowaniu i na przebywaniu z gośćmi, a nie na utonięciu w stercie papierów.
Mieliśmy okazję trochę się dowiedzieć o tym, jak radzą sobie menadżerowie z pracą z naszym systemem. A teraz chciałbym się dowiedzieć, jak to wygląda z perspektywy księgowości i kontrolingu.
Można sobie w bardzo łatwy sposób generować faktury z programów, które wprowadzają menadżerowie, te faktury z poziomu lokalu. Jest to program D M S. Jako dział kontroli sprawdzamy prawidłowość wszelkich danych. Natomiast później są te faktury z D M S generowane do programu Optima. I z tego programu Optima już automatycznie przechodzą one do płatności, a następnie do księgowania. W każdym też momencie możemy sobie zajrzeć do tych faktur, zraportować według danych kategorii, na jakich chcemy pracować. Jest to na pewno szybkie i przyjemne, a szczególnie, że branża gastronomiczna wymaga szybkości i jakby to współgra z naszą branżą bardzo.
Comarch B I to takie narzędzie, z którego możesz korzystać w różnych miejscach, które też pozwala Ci pracować z różnymi danymi, tutaj dane z wielu restauracji, z wielu miast. Jak to wygląda u Ciebie taka codzienna praca z tym narzędziem?
Są raporty, które służą mi w takiej codziennej pracy i z nich korzystam do raportowania do zarządu, przewidywania trendów, do porównywania miesiąc do miesiąca, dzień do dnia, rok do roku. Ale są też takie raporty, które wyskakują od czasu do czasu. Ogromną zaletą tego, że posiadam je zebrane w jedno miejsce, jest to, że nie muszę przeskakiwać z programu na program, tylko te dane mam skumulowane na jednym ekranie, przeważnie jednoplanszowo i jeszcze na dodatek atrakcyjnie podane. Możemy na bieżąco monitorować koszty produkcji i dzięki temu zareagować na czas polityką naszą cenową. I tak w ostatnim czasie kilkukrotnie i inflacyjnie, i pandemicznie mogliśmy w bardzo szybki sposób zareagować. Są przykłady restauracji, zresztą nie tylko w restauracji i gastronomii, ale też innych firm, które miały dostęp dużo wolniejszy do danych i dopiero po bilansie księgowym wychodziło na to, że miesiąc jest na stracie, a następny miesiąc już pokazał, że już było za późno na to, żeby reagować. My możemy reagować w czasie rzeczywistym. Te szybkie zmiany pozwoliły nam jako jednymi z nielicznych nie zostać poturbowanymi po tych i pandemicznych, i inflacyjnych zaszłościach z ostatniego czasu.
W tym biurze może nie pracują, ale są nie tylko ludzie, ale też psy.
Tak, jesteśmy pet friendly, z przewagą ogromną psiaków, także e, mogą się ze sobą bawić.
Przychodzisz z tequilą, którą właśnie czuję tutaj pod, pod nogami.
Tak, kręci, kręci, kręci się nam i nas zaczepia. Jest największym wymuszaczem e, smaczków i posiłków ze stołu.
Trudno się dziwić, że w takim miejscu nie tylko ludzie są głodni. Mam nadzieję, że ten film był dla Was okazją do tego, żeby przekonać się, ile czynności jest niezbędnych nie tylko w kuchni, ale również związanych z zarządzaniem procesami i ich digitalizacją, żeby stek wylądował na Waszym talerzu. Jak robi się biznes gastronomiczny w Polsce? Zobacz nasz wideo podcast i transformację.